Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze. Dzisiaj znowu będziemy walczyć w duelach. Jeżeli ktoś oglądał poprzednie filmy, to wie, że ostatnio idzie mi absolutnie tragicznie. Mam fatalną formę, jeśli chodzi o duele, i więc no wypadałoby ją w końcu przerwać, nie? I trochę odwrócić, no ale czy to się uda, no, no nie wiem, zobaczymy, nie? E, oczywiście na starcie widzów chciałem cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, bo ponieważ lecimy po tysiąc subów i jesteśmy już coraz bliżej. No i o napisanie jakiegoś komentarza, żeby, wiadomo, pomóc algorytmowi w, w promowaniu mojego kanału. Dobra, lecimy z tematem. Oczywiście również zapraszam do live'y, które się wieczorami odbywają. Dobra, dzisiaj zaczynamy od e, movingu z Marcelem pięć cztery zero B z Niemiec. Chłop ma tysiąc dwadzieścia dwa, znaczy ma tysiąc siedemnaście elo, więc... Ech, obawiam się, że... Obawiam się, że nie skończy się to dobrze, ten pojedynek dla mnie, no ale dobra. Może jednak, dobra, to jest... E, to jest Rumunia. Są tu góry. Jesteśmy gdzieś w Karpatach e, na Rumunii. Dobra, damy gdzieś tutaj, w sensie w Rumunii, w Karpatach. No. Okej, okej. Byliśmy kapeczkę bliżej dosłownie. W porządku. Taki spokojny start. E, nie mówiąc absolutnie nic o rundzie. Lecimy dalej. Dobrze. E, Okej, Grecja. Eee, jak Grecja, damy Ateny i tyle. I skipujemy. Nie będziemy tutaj się za bardzo zastanawiać. Myślę, że strzał w Ateny jest jak najbardziej w porządku w tej sytuacji. Bardzo ładne chmury swoją drogą. Okej, to Saloniki były. No dobra. No dobra. Znaczy pod Salonikami. Sindos jakieś. Okej, okay. Może być. Eee, co to jest? Czarne auto. Okej. Mm, jest tu raczej dosyć gęsta ta roślinność. To będzie chyba Urugwaj, nie? Chyba Urugwaj mi się wydaje, ale damy tak na pograniczu, w razie czego. Ponieważ nie jestem do końca pewien. A jednak Argentyna. Chłop w ogóle ty, co jest? Ty, no come on! Jak ja wygrać, powiedzcie mi? To jest niemożliwe. Takie partie, jak, jak w Masterze dwa są tacy spoceńcy, jak ja mam wygrać to? <laughs> Jakby kurde, to, to jest niemożliwe. Ludzie kochani, no trochę litości. Naprawdę aż tak poziom wzrósł ostatnio w tym GeoGuessrze znowu? Czy, czy ze mną jest coraz gorzej? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, jak to wygląda. Nie wiem, może ze mną jest źle po prostu i, i tyle, nie? No bo to jest jakaś Brazylia? Chyba ta, nie? No bo co innego? No raczej Brazylia. No nie, to musi być Brazylia, absolutnie, no nie ma innej w ogóle opcji. Eee, no, zdecydowanie. To zdecydowanie jest Brazylia. Tu mam jakiś znak. Bienvenidos Municipio dwudziestego piątego de mayo, dwudziestego piątego maja. Hmm, Poggers. Dobra, damy Paranę i tyle. Dobrze, dobrze. To było w Argentynie swoją drogą, ale w porządku. Chłop dał co? Chłop dał Kambodżę. Okej. No w sumie jestem w stanie zrozumieć ten gest. Nowa Zelka. Eee, ta, Nowa Zelka. Nowa Zelka. Mm, ale chyba to jest północna wyspa. Tak, klimat taki północny bardziej. A nie, dupa. No, była północ, ale południowej wyspy. Ach. Taka ironia losu. To jest miejscowość Para. Okej, dobrze. Mm, Kalle, Kalle, okej. Co to będzie, ty? Czekaj. Canal Profundo. Jakaś Argentyna? Chyba tak. Chociaż, ty, czekaj, to niekoniecznie musi być Argentyna. Eee, e, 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 e. Ja się tak właśnie zastanawiam. Są coś gdzie, no, no niby na północ bardziej. Eee, kusi mnie północna Argentyna, taka mocno północna. No dobra, spróbujmy. Prowincja Formosa i tyle. Nie mam za bardzo innego pomysłu, co to mogłoby być. Meksyk raczej nie. Meksyk raczej nie, więc dajmy tam Argentynę, nie? I, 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 i. Ja pierdzielę, no to ci... Naprawdę! To nie wyglądało na południe Argentyny, no nie oszukujmy się. Kurde, no ja się wkurzyłem teraz, wam powiem. No to już tak obvious wyglądało północą, a... Ale mam pecha ostatnio, nie? Kambodża? Eee... Nie, Tajlandia. Damy gdzieś tu. Dobrze, jestem bliżej. Okej. Zobaczymy dalej. Eee, Australia, Boże. No to to jest gwóźdź do trumny dla mnie, nie? Czekaj, pokaż ten znak. mister Barker, Albany, Pemberton Town Center, jeden sto dwa. Kurde, weź to znajdź teraz. Ja pierdzielę. Czekaj, sto dwa. Takie oznaczenia są na południu, nie? Nie, czy nie? Gdzie są takie oznaczenia na północy? Tak, tutaj są. Eee, sto dwa. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, gdzieś tutaj to musi być w takim razie. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć. Chłop to chyba znalazł. Ja pierdzielę. Nie wiem, damy pod Brisbane. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jezu, Perth, naprawdę! No nie, no. Ja nie wiem, która to jest już moja porażka z rzędu ogólnie. Litości, no co jest? No dobra, teraz to jest z niskim elo, no chyba tym razem się uda, no come on. Ja sobie jaj nie róbmy. Chociaż to jest N M P Z, to wszystko jest możliwe. Ech, szczególnie jak się takie lokacje losują, nie? Eee, Tajlandia? Filipiny może? Dobra, spróbujmy Tajlandię. Ja pierdzielę, nie? Tak, Tajlandia? No ty! O wow! No ty, no moment, kolego. Co jest? No dobra, mógł losowo strzelić w środek, no dobra, ale... No nie wiem. Dobra, no tu jest bardziej sucho. Nawet tu. Zobaczymy. Kurde, no nie wierzę, nie? Zobaczymy teraz. Dobrze, dobra, byłem znacznie bliżej. Mogłem dać bardziej na południe koło Stawropolu. Myśl, ale nie chciałem aż tak ryzykować z jednej strony. No i trudno, trudno. Eee, masz żółte blachy, dobra, to jest Sri Lanka. To jest Sri Lanka, słuchajcie. Chłop też to wiedział chyba. Tak, okej, okej. Dobra, lecimy dalej. Eee, o boż, dobra. Eee, klikamy tutaj i skipujemy. Około. Jest to East Coast U S A oczywiście, no zresztą flaga U S A jest, no to jakby się ktoś jeszcze zastanawiał, nie? Myślę, że jest to na tyle duża jednak wskazówka, że nie ma co się za bardzo zastanawiać. Eee, dobrze, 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 dobrze. Dobra, byliśmy bliżej. To była rzeczywiście Pensylwania. Mm-hmm. Dobra. Oj, oj, oj. Eee, Portugalia mi tu śmierdzi. Portugalia, Hiszpania. Dobra, damy tak tutaj. Spróbujmy. Nie wiem, co to mogło jeszcze być. Może Grecja. Jest! Boże, już się bałem, że Peru to będzie, nie? Już się bałem, że to będzie Peru, tak w poprzednim odcinku bodaj, nie? Uff, dobra, mamy to w końcu. Już się bałem, nie? Lecimy z grom numer trzy w takim razie.
E, jak to będzie teraz? Teraz będzie E Q z Finlandii. Jakiś to będzie moving, okej. E, niby ma wysok-, wyższe elo ode mnie, ale myślę, że mamy szansę. Zobaczymy zresztą. Blind Street Fichte. Dobra, to jest Albania. To jest Albania i to prawdopodobnie północna gdzieś. Więc damy tak. Dobrze. Okej, okej. Dystans praktycznie identyczny, więc nie ma o czym tu absolutnie e, mówić, prawda? Dobra, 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 dobra. Yy, Timberline Road. Yy, dobra, tam są góry. Yy, dobra, damy British Columbia. Myślę, że tutaj będzie ok. Chociaż mógłbym Alaskę w sumie dać nawet, ale dobra. Myślę, że na, bez mnożnika to nie jest aż tak duży błąd potencjalnie, nie? Jeżeli to miałaby być Alaska. Żółte blachy? Dobrze wziąłem? Te. Okej. Okej, to była Alaska. Mogłem dawać Alaskę, no ale dobra. Pod Anchorage byliśmy, w sensie pod, no niedaleko Anchorage. Dobrze. Eee, co mamy tutaj? Bardzo dobre pytanie. Eee, jakaś losowa droga gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Baśń ta dzieje się. Eee, nie wiem, Bułgaria jakaś? Habaj. Turcja? Francja. A Jezus Maria. Nie, Belgia. Jeszcze lepiej, okej. O Jezus Maria. Ale nie, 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 nie ten, nie kliknął Belgii tak czy siak, więc nieważne. Eee, stany? Stany, stany, stany. Czekaj, cofnij się. Tam był speed limit? Gdzie tu jest ten znak? Tu jest, ta, speed limit. O, nie, dobra, to jest vibe tych Stanów tutaj. Zdecydowanie. Teksas, ja pierdzielę, no. No i co mamy teraz? Eee, czekaj, czekaj, czekaj. Jakaś Grecja może? Pokaż śmietniki, nic tu nie ma, nic tu nie ma. A tutaj... Gracias, okej. Valenciana. O, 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 o. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, śmietniku. Doceniam twoją pomoc. Doceniam wsparcie śmietnika. Śmietnik górą. Alicante, boż! No to... No dobra, no żyjemy. Chociaż tyle dobrego. Jaki to jest język? To jest ten, okej. Eee, dobra, damy gdzieś tutaj. Myślę, że będzie okej. Mniej więcej. Zresztą zobaczymy. Uwaga. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Może trochę ten, obstramajty, jak zobaczysz, że trochę H P zlecił. Mam nadzieję przynajmniej. O Boże. Nie mam pytań. Eee, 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 czekaj, Szwecja, ta? Albo Finlandia. Okej, bo się bałem, że to są Stany. Pokaż mi język. Oulu? H P. O! O, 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 o. E, Oulu, Oulu. Ale chłopiec z Finlandii będzie to wiedział. No ale dobra. Plus jest taki, że nie będę daleko, nie? Więc nie przegram. Przynajmniej tutaj jeszcze. Chyba że to jest pułapka. Mam nadzieję, że to nie jest pułapka, nie? Jest! Dobrze, to nie była pułapka. Dobrze. Nice. Okej, okej. Jezu, co to za auto? Co jest, ty? Yo! Jakie auto dzikie? Gdzie to jest? Kazachstan? Nie, Mongolia. Yo! Jakie dzikie auto, ty. Dobra, czekaj. Gdzie to może być teraz, bo są góry, ta?
Hmm, kurde, R D net mnie kusi. Dobra, damy R D net, bezpiecznie myślę. Ra tu raczej nie. Może to być jakieś One Gom na przykład. Zobaczymy, zobaczymy. Dałem R D net. Chłop jak będzie klikał Mo- Mongolię, to da Ulan Bator pewnie. Mam nadzieję przynajmniej. Zobaczymy. Okej. Ulan Bator to był. A, no dobra, dobrze. To dobrze, że Ulan Batoru nie kliknął. W sensie to było pod Ulan Batorem, ale... Ale już ciul z tym. Eee, Gwatemala, okej. Na pewno? Tak, Gwatemala, dobra. Damy w środek i tyle. Pewnie Gwatemalę znam, to tam to jest runda do skipnięcia raczej. Chyba że konkretnej informacji szuka, no to wtedy mam trochę problem. Ale mam nadzieję, że nie. Uwaga. Nie, chłop pomylił, dobra, nice, G G. Okej, udało się. Uff, nie było łatwo, bo chłop mnie prawie rozwalił, ale chociaż raz udało się jakiś sensowny comeback zrobić, nie? Także git, także elegancko. No dobra, no elo nadal wygląda słabo, ale no jest lepiej, <laughs> jest lepiej. Myślałem, że z poniżej dziewięćset idziemy, nie? Dobra, na dzisiaj to by było na tyle. E, mam nadzieję, widzu, że miło spędziliście czas oglądając ten film. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, napisz również jakiś komentarz, co sądzisz o tym filmie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!